Trzy najlepsze komentarze na ekranie. Dzień dobry, szczęść Boże. Proszę o wybaczenie subtelnie, że tyle topek ostatnio wlatuje, ale robimy ten sklep teraz. Ja mam serio mało czasu, jeszcze matura, ale w następnym tygodniu wleci opowiadanie już, więc pozdro, pozdrawiam wszystkich prawdziwych Japończyków. Pozdrawiam, kocham was.
I can really help the fuck up, so I'm just glad I had 'em young and even though I'm messed.
Satoru, w sensie główny bohater tej bajki, jest no już takim starszym, takim już ta starym dziadem jest, no nie? Ogółem chodzi o to, że on jest korposzczurem, totalnym pracoholikiem i nigdy nie poświęcał czasu dziewczynom, chciał mieć zawsze tą dziewczynę, ale jakoś tak wyszło, że jednak nie, bo coś tam, takie głupie gadanie, no nie? No i Satoru tak sobie żyje normalnie, po pracy utopia, chillerka, wraca sobie tam od kolegi, bardzo proszę, i spotyka na swojej drodze nagle na ulicy swojego bliskiego ziomka. I ten jego bliski ziomek mówi do niego tak: ej Satoru, słuchaj, ta kobieta koło mnie to jest moja baba i popatrz jaka ładna. <laughs> Nie dla psa, idź stąd przegrywie, idź, w ogóle jesteś brzydki, nie masz kobiety, pacanie. I Satoru taki niby wiecie, hi hi hi, artysta kombinator, no to nie mógł powiedzieć mu normalnie, że palwroty pacanie, tak to możesz do starego mówić, który wraca o piątej nad ranem w piątek. Tylko jakiś tam nieśmieszny żart rzuca do tej kobiety i w ogóle ta sytuacja niby nie miała miejsca i... Ale nagle zza rogu wybiega nożownik z ulicy, jakiś opętany totalnie, rzuca się na tą kobietę z nożem, ale Satoru, ten główny bohater, że jest taki heroiczny, jakiś w ogóle trzydzieści siedem lat ma i nie robi nic poza robotą, to sobie stwierdza, że a no moje życie nie ma sensu, to ja uratuję tą kobietę, odpycha ją i tego gościa i dostaje nożem w brzuch. I w taki oto sposób przenosi się do świata fantasy. Świata fantasy, moi drodzy, w którym jest slime'em. W sensie generalnie chodzi o to, że on się odradza jako slime. Slime z mega umiejętnościami, po prostu niesamowitymi. Gość potrafi analizować ściany, potrafi analizować ściany, potwory, w ogóle pochłaniać różne rzeczy. Jest po prostu kulką, która jest bardzo, bardzo silna, moi kochani, jakbyście nie wiedzieli. No i wiecie, on się odradza w takiej jaskini, w której nic nie ma. I on sobie tam siedzi i tak patrzy, co tam jest koło niego dookoła i sobie myśli, no kurczaczki pieczone, co ja tutaj mogę zrobić? No to sobie tupta, tupta, tupta i spotyka smoka, który spalał wioski i zjadł ludzi. I ten smok okazuje się tsundere i ten smok mówi do tego slime'a, że ej, ja tu jestem od trzystu lat i mi się nudzi. A slime sobie stwierdza, że w sumie spoko, jakby on jest dobrym człowiekiem, to zjada tego smoka i wyruszają razem w przygodę. Przygodę pełną ludzi, goblinów, pięknych elfic i w ogóle magii. Ratujemy świat, życie i nadzieję młodych ludzi na lepszą przyszłość. Ale ja przysięgam, to jest najlepsze anime, jakie obejrzałem w tym roku. Ja się w życiu nie spodziewałem, w sensie zawsze tak mówię, że a niby się nie spodziewałem, a tak serio to się spodziewałem, kochani, takie głupie gadanie. Jak ja to zaczynałem oglądać, to sobie myślałem, że ej, znowu gość w świecie fantasy, będzie kozakiem totalnym, wow, ale super, z miecza mu w mordę, Nies- niesamowite po prostu jak do tego doszło, że gość w isekaju po prostu bierze i wszystkich pokonuje, bo no ten slime jest totalnym kozakiem, no nie? On w ogóle, to jest niesamowite, że w czwartym odcinku oni wchodzą do baru, gdzie są kobiety i te kobiety biorą tego slime'a i go tak tulą i on jest taki podekscytowany, no nie? Bo wcześniej był trzydziestosiedmioletnim prawiczkiem i on jest w ogóle, no jest ten fanserwis, ale to nie o to chodzi, kochani. Chodzi o to, że to jest slime, on jest przesłodziutki.
New year, where the fuck is my head at?
Friends, but somewhere separate.
Nifuji to jest generalnie młody chłopak, on tam ma chyba dwadzieścia sześć czy trzydzieści sześć lat, nieważne, który pracuje sobie w korporacji. Pewnego dnia sobie siedzi ze swoim rudym ziomkiem, no nie? Idą sobie korytarzem, idą, idą, tuptają, tuptają, idzie kobieta. A wiecie, jak to jest, jak idzie kobieta. I wiecie, jak to jest, jak idzie kobieta. No jak idzie kobieta, no to po prostu, nie wiem, idzie inny ssak naszego gatunku i oni sobie idą koło siebie, tylko że jest jedna rzecz. Oni się na siebie patrzą, no czasem tak jest, że ludzie się na siebie patrzą. No i ta kobieta patrzy Nifujiemu w oczy, on patrzy jej w oczy i okazuje się, że ta dziewczyna, którą on spotkał w pracy, to jest jego koleżanka z dzieciństwa, która jest totalnym otaku, jest fanatyczką yaoi i ona pisze swoje yaoi i ona mu mówi wtedy: hej, Nifuji, fajnie cię widzieć po tylu latach. A on do niej wtedy, że ej, to dawaj do baru, chodź pójdziemy spożywać, sama wiesz co. No i idą sobie do tego baru, no nie? Pamiętając o tym, że on jest totalnym nerdem, ona jest otaku, gadają sobie o grach i siedzą sobie w tym barze, piją tam co mają pić, grają sobie na konsolkach obydwoje i tam długo, długo potem, już nieważne co gadali, najpierw ona mu się żaliła. Żaliła mu się, że no słuchaj Nifuji, bo mi generalnie nie wychodzi z chłopakami, ten mnie zostawił, tamten to w ogóle nie wiem dlaczego, nie wiem, ja nikomu nie powiedziałam, że jestem otaku. No i Nifuji, ten co mówiłem, że z ziomem na imprezie, co zawsze, nie wiem, bierze na siebie więcej niż może, Nifuji taką łapę za barek i mówi: jeżeli zdecydujesz się być moją kobietą, czekajcie, ja sobie to zapisałem nawet, bo, bo, bo nie zapamiętałbym tego. Słuchaj, ja się nie będę patyczkował. Jak ze mną będziesz, to będę ekspił za ciebie kiedy chcesz i co chcesz. Ja jestem totalnym szefem i kozakiem w Dragon Questa, czy tam jakąś inną grę, serio, gość był totalnym kozakiem, jakieś tam eventy wygrywał, więc jak zadecydujesz się ze mną być i robić to, co robią pary, czyli na przykład chodzić za rękę i w ogóle umawiać się na randki, to będę cię ekspił. I autentycznie była taka scena i oni są razem od tego momentu i chodzą do pracy, gdzie mają ziomów, którzy też są otaku. Jedna jest cosplayerką, a ten gość rudy, jego ziomek też jest otaku, tylko on coś tam, coś tam. Ja nie wiem, czy to tak przedstawiłem, jakbym to naprawdę lubił, ale bajka fantastyczna. Jakby, wiecie, to, że jesteśmy mangosjebami, to jedno i ludzie nas dyskwalifikują przez to w różnych dziedzinach sztuki i życia. To, że oglądanie anime można przedstawić jako niebotyczną i taką nieosiągalną dla zwykłych ludzi pasję, to to jest drugie, no nie? Ogólnie to wam powiem tak, jak ktoś z was ma kobietę, albo jak ty jesteś dziewczyną, o jak jesteś dziewczyną i masz chłopaka, to ja bym na waszym miejscu wziął i to obejrzał tak seans, no nie? W sensie, ja wam proponuję, dzisiaj jest sobota, ta? To w sobotę przyrządzić sobie tosty, zrób, ej, zrób chłopakowi tosty, zrób kurwa, zrób chociaż, zrób, zrób to dla niego, dobra? Ja cię proszę, Monika, zrób to dla niego, przygotuj chłopakowi tosty, a ciebie, Maciek, proszę, przygotuj Monice tosty, zjedźcie sobie razem, oglądajcie to i po prostu oglądajcie, dobra? Zróbcie to, zróbcie to dla siebie, nie kłóćcie się, po co macie się kłócić, bez sensu. No, albo sobie pizzę zamówcie.
You never had to be like this, no. This was a path you chose. Fade away to the background I go.
Dobra, nie rozmawiajmy o okresie dojrzewania, bo ja źle wspominam upadki miłosne, tranie w szkole za słuchanie B T S i ogólnie, Jezu, jak ja nie lubię debili, okropnie nie lubię.
Three times, no show.
Okres dojrzewania. Czas chyba w teorii dla starych dziadów, typu mam czterdzieści lat i oglądam Dragon Balla z nostalgii, yy, chyba wspominany jest bardzo nostalgicznie, no nie? Jak mi ogląda jakiś starszy pan czterdziestoletni, to proszę napisać w komentarzu, będę wdzięczny. Przez dzieciaczki kochane chyba niezbyt doceniany, wiecie, no tutaj trądzik, tutaj coś innego, pierwsza styczność z używkami, czasami nawet głębszymi używkami, No ogólnie wiecie, teoretycznie wszystko za pierwszym razem powinno być najlepsze, ale to jest tylko takie starsze gadanie. Jakby ja nie wiem, jak to powiedzieć, żeby YouTube nie dał mi żółtego dolara na filmie, a to jest dla mnie bardzo ważne, żeby nie dał, więc powiem tak. Izumi decyduje się zaspokoić najbardziej naturalną ludzką potrzebę, jaką jest, yy, nie wiem jak to powiedzieć, oszukiwanie swojej psychiki prawicą bądź lewicą, aby wprowadzić się w niebotyczny i kojący stan mający na celu zapewnić żywotność naszemu gatunkowi. I jego koleżanka z dzieciństwa wtedy mu wbija do pokoju, wchodzi i on tak na nią patrzy, no nie? A ona na niego, jak on to robi. I, i wow, <laughs> ludzie robią takie rzeczy niesamowite, muszę wybiec z domu, bo nie dowierzam. Jak mój przyjaciel z dzieciństwa mógł coś takiego zrobić? Jakby wcale każdy tego nie robi, no nie? Więc ona wybiega z tego domu, on za nią <laughs> wybiega i się tak drze. Ej, wcale nie robiłem tego, co myślałaś, po co ją kłamiesz, debilu? Dziewczyn się nie kłamie, dziew... Nie no, czasami trzeba kłamać, pamiętajcie, czasami lepiej skłamać niż powiedzieć prawdę, chociaż też nie zawsze, nie no, chodzi o korzyści. No i ta dziewczyna, ona się Kazusa chyba nazywała, bo on zaspokajał swoje potrzeby przy filmie, jakby większość osób to robi, ale akurat to jej kolega, w którym ona się kocha, więc ona się na niego obraża o to, że on to robił i razem ze swoimi koleżankami z klubu poetyckiego, artystycznego, nie wiem, oni chyba malowali obrazy, yy, zaczynają wgłębiać się w tajemnicę dojrzewania płciowego człowieka. Ja wiem, że mogłem to źle przedstawić, trochę się nie <laughs> przygotowałem, ale to nie szkodzi, bo bardzo proszę, moi drodzy. Ja wam coś powiem, jak ja to oglądałem na początku, to sobie myślałem, ej, tak trochę się próbowałem wczuć w to, jak ci bohaterzy się czują, wiecie, dojrzewanie, tutaj dorastanie, bardzo proszę, to ta bajka zaczęła mi się nagle podobać. Może też się tak jakoś mega nie odebrałem, przez to, że mój okres dojrzewania to w większości wyglądał tak, że ja siedziałem, anime oglądałem, więc jakby może też przez to tego tak, ale ogólnie polecam.